Lloyd i Nathan przechadzali się po rzędach supermarketu jak po muzeum, podziwiając zawartość półek z pachnącymi ciastkami i słodyczami, analizując etykiety z cenami, aby znaleźć coś smacznego, na co mogliby sobie pozwolić. Nie mieli wiele pieniędzy. Mogli zarobić z plastikowych butelek, które poddawali recyklingowi. Lloyd i Nathan mieszkali w miejscowym domu dziecka. Kiedy nie mieli zajęć, uciekali przez dziurę w ogrodzeniu i biegali po mieście. Poza sierocińcem grali w piłkę nożną z chłopcami z miasta i zbierali surowce wtórne, a uzyskane w ten sposób pieniądze przeznaczali na zakupy dla siebie i dla innych dzieci z sierocińca. Kupowali cukierki lub ciastka. Oczywiście w sierocińcu byli dobrze karmieni, ale wiadomo, dzieci w tym wieku zawsze chcą czegoś specjalnego. W końcu chłopcy wybrali upragnione słodycze i skierowali się do kasy, mijając ubogo ubranego starszego pana, który już dawno wybrał coś z półki z artykułami o obniżonej cenie. Lloyd podszedł do kasy i położył swój zakup na ladzie. Kasjerka podała mu cenę, a chłopak swobodnie wyciągnął z kieszeni garść monet i dokładnie je policzył. Wiedział na pewno, że ma ich wystarczająco dużo, ale niespodziewanie zabrakło mu jednego grosza. Gorączkowo sprawdzał monety raz po raz, nie rozumiejąc, jak to się mogło stać. Pospiesz się proszę. Jeśli nie masz dużo pieniędzy, odłóż towar i wracaj do domu. Proszę spojrzeć, jaka kolejka się utworzyła, powiedziała niecierpliwie sprzedawczyni. Przepraszam, proszę o minutę, powiedział zakłopotany Lloyd. Znów grzebał w kieszeni i z przerażeniem stwierdził, że jest w niej dziura. Łzy podniosły się do oczu chłopca i spojrzał na kobietę błagalnym wzrokiem. Próbował jej wytłumaczyć, co się stało i dlaczego nie może zapłacić więcej. Ale ona wybuchła. Nazwała Lloyda żebrakiem i powiedziała, że jeśli nie może zapłacić, będzie musiał opuścić sklep. Kasjerka miała już wezwać ochronę, ale ten sam starszy pan, którego widzieli zmierzającego do domu, podszedł i drżącymi rękami położył przed kobietą brakujące monety. Masz, czy to wystarczy? Zapytał łagodnie. Powinieneś myśleć o sobie, zamiast o dobroczynności, powiedziała kasjerka w odpowiedzi. Ale starszy pan spojrzał na kobietę z wyrzutem, westchnął ciężko i powolnym, szurającym krokiem skierował się do wyjścia. Oszołomieni Lloyd i Nathan chwycili za słodycze i wybiegli na ulicę. Wstydzili się, że nie podziękowali temu człowiekowi za pomoc. Starszy mężczyzna przeszedł już kilka metrów od sklepu, gdy nagle coś wypadło mu z kieszeni. Nie zauważył tego i poszedł dalej, nie czując nawet, że zgubił portfel. Lloyd i Nathan zauważyli to i pospiesznie go podnieśli, po czym pognali za mężczyzną i zwrócili mu go. Niestety starszy mężczyzna zniknął im z oczu, więc chłopcy schowali portfel do kieszeni i ukrywali się w wąskiej uliczce za nimi. Zatrzymali się, aby złapać oddech i nie mogli się oprzeć pokusie sprawdzenia, ile jest pieniędzy. Otworzyli portfel i zaniemówili. Zobaczyli, że zawiera on duży stos banknotów. Nigdy wcześniej nie widzieli tak dużej ilości pieniędzy i ich umysły już przesiewały wszystkie opcje, jak wydać tę ogromną sumę. Kiedy ogarnęło ich nagle poczucie winy. Całkowicie zapomnieli o prawdziwym właścicielu tych pieniędzy, człowieku, który pomógł im zaledwie kilka minut wcześniej. Lloyd i Nathan przeszukali swoje portfele i znaleźli kwit z imieniem i nazwiskiem oraz adresem właściciela, niejakiego pana Bennetta. Nie byli zdecydowani, co zrobić. Albo oddać pieniądze mężczyźnie, albo zatrzymać je dla siebie i uczynić swoje ciężkie życie w sierocińcu trochę wygodniejszym. Po dłuższym zastanowieniu, które wydawało się nie mieć końca, zdecydowali się zatrzymać łup i ruszyć w stronę sierocińca. W drodze powrotnej powróciło jednak poczucie winy. Im więcej o tym myśleli, tym bardziej byli przekonani, że popełnili błąd i powinni zwrócić mu portfel. Obaj chłopcy szli w milczeniu do sierocińca, ale kiedy tam dotarli, ich poczucie winy jeszcze się zwiększyło. To, czego nauczyła ich wychowawczyni panna Morris, było wciąż świeże w ich umysłach i wiedzieli, że nie będą mogli żyć ze sobą, jeśli nie postąpią właściwie. W końcu Lloyd i Nathan zdecydowali się, że najlepiej będzie zapytać pannę Morris, co powinni zrobić. Jeśli znaleźliśmy na ulicy coś, co należy do kogoś innego, czy powinniśmy to zwrócić? Kobieta patrzyła na nich przez chwilę, zanim odpowiedziała. Cóż, chłopaki, powiedziała w końcu. Nie ma znaczenia, co znaleźliście i gdzie to znaleźliście. Ta rzecz nie jest wasza, należy do kogoś innego. I ten ktoś inny zasługuje na to, by mieć ją z powrotem. I w tym momencie dwaj przyjaciele nie mieli już żadnych wątpliwości. Następnego dnia pójdą pod adres zaznaczony na paragonie i zwrócą portfel oraz wszystko, co się w nim znajdowało. Następnego popołudnia po zajęciach dwaj chłopcy ponownie wymknęli się z sierocińca i skierowali się do domu starszego właściciela. Wzięli głęboki oddech, gdy dotarli pod podany adres, a następnie zadzwonili. Chłopaki, powiedział pan Bennett, otwierając drzwi. Cześć, co tu robicie? Starszy pan wydawał się dobrze pamiętać tę dwójkę, których poznał dzień wcześniej i przywitał ich z wielkim uśmiechem. O, tutaj, powiedział Nathan. Następnie szybko wyciągnął rękę, podając mężczyźnie swój portfel.
Tutaj jest twój portfel. Upuściłeś go wczoraj, jąkał się mały chłopiec. Mężczyzna rozszerzył oczy i wyciągnął drżącą rękę. Spojrzał na swój portfel i powoli go otworzył, a jego oczy wypełniły się łzami. Nathan i Lloyd patrzyli na niego zdezorientowani w milczeniu. Chłopcy, wyszeptał mężczyzna. Dziękuję, powiedział, po czym zaprosił ich do swojego domu na gorącą herbatę. Nathan i Lloyd weszli z uśmiechem do przestronnego mieszkania pana Bennetta, przytulnego i wyposażonego w antyki. Kiedy gotowała się woda na herbatę, starszy pan jeszcze raz podziękował chłopcom. To wszystkie moje oszczędności, wyjaśnił. Oszczędzam pieniądze, aby dać mojej żonie Mary prezent. Kiedy Nathan zapytał, gdzie w tej chwili jest Mary, pan Bennett uśmiechnął się i spojrzał ze smutkiem najpierw na chłopca, a potem na portret wiszący na ścianie. Moja Mary nie żyje od roku, wyjaśnił. Oboje spojrzeli na portret i zmarszczyli brwi. Nagle wszystko zrozumieli. Pan Bennett opowiedział im o sobie i swojej żonie Mary. Żyli razem od prawie 40 lat i nigdy się nie kłócili. Mary bardzo kochała dzieci i bardzo chciała założyć z mężem rodzinę. Ale niestety los zdawał się mieć inne plany wobec tej nieszczęsnej pary. Mary postanowiła zająć się cudzymi dziećmi i zajęła się dziećmi młodych matek mieszkających w okolicy, ciesząc się, że może im pomóc. To, czego Mary pragnęła najbardziej, to ładny plac zabaw na ich podwórku z wszelkiego rodzaju zjeżdżalniami oraz zabawkami. Idealne miejsce, gdzie dzieci z okolicy uwielbiałyby chodzić i spędzać popołudnia. Wielokrotnie zwracała się do administracji miejskiej i firmy zarządzającej, ale dostawała tylko bzdurne wymówki. Pan Bennett postanowił więc sprawić żonie prezent. Zaoszczędził swoje pieniądze z emerytury i sam wszystko załatwił. Niestety jednak Mary nie żyła wystarczająco długo, by otrzymać ten piękny prezent. Kończąc swoją opowieść, pan Bennett spojrzał na portret swojej ukochanej Mary z oczami pełnymi łez. Lloyd i Nathan mieli złamane serce, zwłaszcza na myśl, że zaledwie kilka godzin wcześniej zdecydowali się zabrać mu te pieniądze, które teraz nabrały zupełnie nowego znaczenia. Nie sądziłem, że jeszcze kiedykolwiek zobaczę moje pieniądze, powiedział starszy mężczyzna z wielkim uśmiechem. Jesteście naprawdę dobrymi ludźmi. Mogliście je zatrzymać dla siebie, zwłaszcza po tym, co stało się w supermarkecie. Wiem, że to trudne, chłopaki, ale zobaczycie, wasza rodzina sobie poradzi. Jestem pewien, że tak będzie.
Nie mamy rodziny, proszę pana, wyjaśnił Nathan. Mieszkamy w domu dziecka. Na słowa chłopca pan Bennett zbladł. Zrozumiał, że Nathan i Lloyd wiele dla niego poświęcili. Wstał, wziął swój portfel i wrócił do swoich dwóch przyjaciół. Chłopcy, zrobiliście coś szlachetnego i ja chcę zrobić to samo, powiedział, wręczając banknoty. Weźcie te pieniądze i kupcie słodycze oraz zabawki dla was i waszych przyjaciół w sierocińcu. Nathan i Lloyd potrząsnęli głowami, ale pan Bennett nie pozwolił im nawet mówić. Weźcie to. I tak nie miałbym czasu na zbudowanie placu zabaw, a jestem pewien, że moja Mary kazałaby mi zrobić to samo. Kiedy Nathan i Lloyd opuścili dom pana Bennetta, wrócili do sierocińca i opowiedzieli wszystko pani Morris, przekazując jej pieniądze. Kobieta była pod wielkim wrażeniem tej poruszającej historii. Zebrała wszystkie dzieci z sierocińca i również im ją opowiedziała. Następnie porozmawiała z innymi dorosłymi i zorganizowała grupę wolontariuszy, młodszych i starszych, aby spełnić marzenie pana Bennetta i jego zmarłej żony. Wolontariusze oczyścili teren przed budynkiem, w którym mieszkał mężczyzna, i zasadzili ulubione kwiaty Mary. Przemalowali stare ławki i zainstalowali zjeżdżalnie oraz huśtawki. Wszystkie dzieci z okolicy zainteresowały się projektem, a pan Bennett, który obserwował pracę ze swojego okna, był wzruszony. Kiedy plac zabaw został wreszcie skończony, starszy pan zaczął spędzać tam prawie każde popołudnie. Nathan i Lloyd, którzy teraz traktowali go jak dziadka, również zawsze tam byli. Lata mijały, a cała trójka stała się rodziną. Chłopcy dorastali, osiągnęli pełnoletność i opuścili sierociniec kilka miesięcy po tragicznej śmierci starszego pana Bennetta. Wtedy też odkryli, że dziadek zostawił im ostatni prezent – swoje mieszkanie, tuż przed placem zabaw, który wszyscy razem budowali i który tak wiele dla nich znaczył. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.